Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Sponsorem programu jest Beko, producent piekarników parowych Kombi Steam.
Przed nami remont całego mieszkania. Stan deweloperski. Część ścian zostanie wyburzona. Chcemy z dwóch pomieszczeń zrobić jedno duże. Tak naprawdę ten projekt będzie się jeszcze rozwijał. Wiemy jedno. Kosztem jednej łazienki chcemy stworzyć osobno salon kąpielowy z prawdziwego zdarzenia, gdzie będzie i wanna, i prysznic, a w drugim zrobić pomieszczenie gospodarcze. Super. O, pięknie. 30. Dzisiaj jestem w Waszym salonie, ponieważ poszukuję łóżka tapicerowanego.
Świetnie się składa. W ofercie posiadamy szeroki wybór mebli tapicerowanych, w tym i łóżka standardowe z pojemnikami na pościel. Wszystko zależy od tego, czego potrzebujesz.
Macie też bardzo duży wachlarz tkanin, więc na pewno coś wybierzemy.
Zgadza się, posiadamy tkaniny naturalne, sztuczne, jak i naturalne skóry.
Na pewno coś wybierzemy.
Myślę, że tak, mamy wiele tkanin, chciałbym Ci je pokazać, ale na początku napijemy się kawy, bo chwilę to potrwa.
Biała ściana. Tabula rasa. Dzisiaj powstanie na niej malowidło, mural w technice ombre, czyli przechodzenie akwarelowe kolorów na ścianie od najciemniejszego do najjaśniejszego. Jeszcze tego nie robiliśmy, więc to będzie eksperyment i wyzwanie. Bardzo się cieszymy na to, że za chwilę zaczniemy działać. Mam pomocnika Adama. Cześć Aniu, witaj.
Cześć, witaj.
Chciałabym Ci coś pokazać. Czekaj, poczekaj.
Pokaż, czekam.
O, tadam!
Wow, jaka piękna ściana.
To jest nasz mural, który...
Taka morska.
Tak,
Ombre.
ombry bardzo modne. Zrobiliśmy je farbami Passion.
Tutaj do tego pomieszczenia wybrałaś farbę Magnat. Jest to farba matowa, miła w dotyku. Jest to produkt, który jest dedykowany dla sieci Leroy i tam możemy ten produkt znaleźć. Jest to też farba, która ma właściwości hydrofobowe, czyli jest odporna na wszystkie płynne zabrudzenia. Ma szeroką gamę kolorów. Ten mural za tobą jest po prostu fantastyczny. Będzie sprzyjał w tej sypialni na pewno relaksowi, na pewno odpoczynkowi.
Ja tak zaglądam tutaj, bo wiesz, nie pamiętam, która to była rameczka. Ach, już wiem. To była biała rameczka z drewnianym, jasnym drewnem. O, właśnie tak.
Czyli seria Simona 82 Select.
Tak. Bardzo piękna seria designerska, nowa, która występuje jakby w dwóch wersjach, prawda?
Tak, występuje w dwóch wersjach w serii Original, czyli wtedy podstawa ramki jest niewidoczna, jest bardziej schowana, a Select ma tą ekspozycję na zewnątrz po to, żeby był bardziej podkreślony ekskluzywność tej serii. O, tak to ujmę.
Tutaj jest ekskluzywność bardziej schowana, ale ona też jest widoczna, bo ona sobie tak fajnie takim detalem właśnie gra.
Bardziej schowana, czyli jest widoczna oczywiście. Tak.
Stąd nazwa tej serii.
Tak.
Detal 82.
A jeszcze z ciekawostek można użyć klawisza podświetlanego, który będzie zmieniał swój piktogram. Jak będzie jasno, będzie słoneczko, jak się zrobi ciemno, zmieni się na księżyc, żeby zapalić.
O kurczę, ale to jest w systemie inteligentnym?
Nie, to zwykły klawisz podłącza się zwyczajnie, tak jak całą instalację i on ma po prostu czujnik zmierzchu, który po prostu na piktogramie fajnie gra światłem. To jest taka ciekawostka dla małych dzieci, które będą fajnie widziały sobie.
Ale mi się podoba. Dlaczego dla małych dzieci?
No bo to małe dzieci muszą się najbardziej tym cieszyć. My, dorośli, musimy być zadowoleni, że one się cieszą.
Ale to jest... Dokładnie, no masz rację.
Dorota, uwielbiam Wasze meble. Za jakość, świetny design, proporcje, imiona, które nadajecie tym meblom. Ale jak to się wszystko zaczęło?
Oj, dziękuję Ci bardzo za miłe słowa. No, historię mamy dość ciekawą. Jestem projektantką. Od zawsze marzyłam, żeby stworzyć coś swojego. Znalazłam do tego odpowiedniego partnera i wybraliśmy się <laughs> w 3-miesięczną podróż do Indii. Mieliśmy kupione tylko bilety w jedną, w drugą stronę, bez konkretnych planów, bez żadnych znajomości. Podróżowaliśmy, przemieszczaliśmy się i szukaliśmy odpowiedniego miejsca, gdzie moglibyśmy zrealizować swoją pasję i swoje projekty. Dopiero w trzecim miesiącu udało nam się znaleźć odpowiednie osoby do współpracy. Byli to wspaniali rzemieślnicy, którzy świetnie sobie radzili z drewnem, potrafili czytać rysunki techniczne i zrealizować projekty, które wykonałam. Więc rozpoczęliśmy z nimi współpracę. Dla nas też bardzo ważnym aspektem przy wyborze miejsca był duch fair trade. Zależało nam, żeby ludzie pracowali godnie, żeby ich warunki pracy były satysfakcjonujące i to było dla nas tak naprawdę numerem jeden przy podjęciu długoterminowej współpracy.
I ta współpraca cały czas trwa i się rozwija, bo teraz macie już 3 kolekcje.
Tak, ta współpraca cały czas trwa. Staramy się za każdym razem ulepszać jeszcze bardziej nasze produkty, projektować nowe kolekcje i mam nadzieję zaskakiwać Was na każdym kroku. Nasze meble można kupić przez sklep internetowy tableforyou.pl. Tam można sobie skonfigurować rozmiar, kolor i kolekcję.
Inteligentna lampka do makijażu Yeelight Makeup Mirror, która dosłownie rozpromienia się na widok osoby, która się w nim przegląda, dlatego że jest wyposażona w sensory, które wyczuwają obecność. To jest niesamowite. Na tym polega cały bajer, ale to nie wszystko. Stabilna podstawa chromowana, bardzo ładny, prosty design, 3 tryby świecenia, które w bardzo łatwy sposób włączamy z tyłu za pomocą silikonowego przycisku. Świecenie, które też dostosowuje się do światła, które jest w otoczeniu, ale możemy też nim sami regulować. Ładowanie za pomocą ładowarki USB z bardzo mocnym akumulatorem. Tutaj z tyłu włączamy, możemy tutaj podłączyć. To wystarcza na bardzo długo, łatwo wtedy możemy przenosić sobie lusterko i umieszczać w dowolnym miejscu. Kąt widzenia i regulacja nachylenia, która jest idealna do wykonania make-upu. Srebrna powłoka lustra, która daje najlepsze odbicie i specjalna membrana, która zapobiega uszkodzeniu w razie wypadku. I to, co jest bardzo ważne, naturalne odwzorowanie barw. Dzięki temu makijaż będzie wyglądał naturalnie. Ta sypialnia powstała z dwóch pomieszczeń, to znaczy mniejszy i większy pokój, który był oddzielony ścianą, połączyliśmy poprzez wyburzenie tej ściany. Co nam to dało? Ogromną przestrzeń na łóżko. Zmieściło się w punkcie centralnym łóżko z kinkietami. Jest to łóżko, które zamówiliśmy w sklepie Inne Meble. Dobraliśmy tkaninę, ma pojemnik na pościel, jest bardzo fajny, świetnie tutaj pasuje. Mural, który zrobiliśmy, złote dodatki. I to jest część sypialniana. W tym miejscu można wyjść do łazienki, a część garderobianą i taki mały home office oddziela szklana ściana w kolorze białym. Dzięki temu jest lekko i przyjemnie. Dodatkowo jeszcze możemy przesłonić się zasłoną, tak żeby osoba, która pracuje, nie przeszkadzała tej, która śpi obok. Fotel w przepięknym kolorze z lustrem i duża, obszerna, piękna garderoba na całej ścianie. Garderoba z podświetleniem oraz miejsce do pracy. Ale to nie koniec. To nie koniec. To nie koniec tej sypialni. Z sypialni można wyjść na taras.
Plafon Yeelight 48 cm. Bardzo lubię ten plafon. Pasuje do każdego wnętrza. Szczególnie pomieszczenia do 20 m² są wskazane, ponieważ do takich parametrów plafon doświetli dosłownie każdy zakamarek. Światło, które emituje, jest rozmieszczone równomiernie, to też jest bardzo ważne. Oczywiście najważniejsze jest to, że za pomocą aplikacji bądź pilota możemy sterować barwą i natężeniem tego światła. Pomieszczenie gospodarcze, w którym będzie mała pralnia, czyli system pralka-suszarka. Pralka i suszarka Beko. Pralka ładowność 9 kg i 1200 obrotów na minutę. Oczywiście z systemem Steam Cure, czyli usuwanie plam za pomocą pary. I suszarka. Suszarka automatyczna, pompa ciepła, również ładowność 9 kg i technologia ProSmart, czyli silnik, który zapewnia energooszczędność, niższy poziom hałasu i większą trwałość. Steam Therapy to taka nowość, która pozwala na szybkie odświeżenie ubrań za pomocą pary i doskonałe suszenie, bez przebarwień, czyli Eco Gentle, funkcja, która zachowuje kolory ubrań. Falowy ruch bębna zapewnia delikatniejsze pranie i suszenie. Z długiego korytarza wychodzimy do kuchni. W tym ciągu znajdują się szafy, zabudowa kończy się zabudową lodówki. Biblioteka i wchodzimy do salonu, który też ma swoją część jadalnianą z lekko zawiniętą kuchnią. Jednym słowem living room. W szarościach, z drewnianą podłogą, drewnianymi dodatkami i taką piękną, mocną kroplą turkusu. Jest to turkus złamany, bardzo ładny odcień, który świetnie pasuje do wszystkich zmiksowanych barw na moodboardzie naszego projektu. Fronty, które układają się w jodełkę, tak jak ułożona w jodełkę podłoga. W oknach znajdują się lejące tkaniny i rolety rzymskie. To też podkręca ten kobiecy klimat. I kuliste formy, które się tutaj znajdują. Okrągły stół, okrągłe klosze, okrągłe lampy. Podkreślają kobiecość tego wnętrza.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Sponsorem programu było Beko, producent piekarników parowych Kombi Steam.